Dobra, widzowie, czas na ekipa Sen. Jako że piosenkę znamy i uważam, że jest to... Jako że piosenkę znamy, widzowie, to uważam, że jest to jedna z lepszych piosenek na tym albumie. I uważam, że Wersow dobrze wypadła na tym tracku akurat. W porównaniu na przykład do Freeza. Dlatego jedyne, co tu będę oceniał, to klip. Okej.
Zanim nadejdzie świt i wstanie dzień, niech młodość mojej krwi dziś przejmie ster. Znam wszystkie
Nienawidzę takich klipów. Kurwa, tak nienawidzę takich klipów.
twoje sny i ty mój każdy sen. I chyba właśnie dlatego wiem, że jesteś cały mój, ja cała twoja, dotyk twoich ust.
Multi to nie tak, że klip miał być w sierpniu?
Nie, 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 Mixer, to był trolling.
Działa jak Prozac, otwierasz mnie jak klucz. To jak hipnoza, więc nie budź mnie ze snu.
Wdycham ciebie jak tlen, ej, czas upływa jak we śnie. Moje życie jak sen, ej, pewnie dlatego
Ej! Czemu ten klip jest tak amatorsko zrobiony? To wygląda jak przebitki do vloga.
nie śpię, no bo wszystko staje się tłem. Kiedy rzucamy z siebie presję, kiedy rzucam z siebie coś więcej, lepiej zostawmy konsekwencje. Dziś tylko
A, bo to robił kamerzysta? Okej.
plaża i drink, wiesz, dziś tylko plaża i ty. Tylko plaża i ty. Szkoda mi już czasu na gry, tak jak szkoda mi już czasu na łzy. Szkoda czasu na łzy.
Nie no, ja pierdolę, te ujęcia to są jak z tego, z Shutterstocka. Jak ten używa, Wardęga używa zawsze jakieś urywki, kurwa, do przykładów i pokazuje jakieś shutterstockowe, takie stokowe rzeczy. Dziękuję, Michel, za piąty miesiąc!
Elo Dradzian dziś.
Kurwa.
Chcemy nowych tatuaży z tych podróży, które były jak sny.
Ty serio, to wygląda, on tak, on mówi tak, on mówi tak. No ale film Wardęgi, film Wardęgi. Fani ekipy, czyli pięcioletnie dzieci, kupiły właśnie lody i są bardzo szczęśliwe. I to ujęcie, kurwa.
Były jak sny. To nasze najlepsze chwile, nasze najlepsze dni.
Że to tak, kurwa, wygląda.
Zanim nadejdzie świt i wstanie dzień, niech młodość mojej krwi,
Kurwa, co tu się dzieje w ogóle? Halo.
niech młodość mojej krwi dziś przejmie ster. Znam wszystkie twoje sny i ty mój każdy sen.
Ale ujęcie.
I chyba właśnie dlatego Wiem, że jesteś cały mój.
Przynajmniej wydali teledysk Sadek.
No dobra, wydali teledysk, ja też wydam teledysk.
Ja cała twoja, dotyk twoich ust działa jak Prozac, otwierasz mnie jak klucz. To jak hipnoza,
Ej, naprawdę, uważam, że ta nuta jakościowo jest jedną z lepszych na tej płycie i dziwię się, że kurwa ten teledysk nie zrobili takiego lepszego, jakiegoś bardziej budżetowego, bo totalnie nie pasuje jakby do jakości nuty. Ta nuta jest bardzo dobrze jakościowo zrobiona, a teledysk jest taki kurwa... Zrobimy na tego. Tego se zrobimy, vlogaska.
więc nie budź mnie ze snu.
Ja powiedziałem budżetowego? Przepraszam, pojebało mi się coś.
Piję szampana i czuję ten luz.
Jak miał wyglądać teledysk? No nie wiem, na przykład kurwa, że stoją i gówno robią, no nie wiem, stary, pytanie głupie. No stary, no po prostu zrobić to z większym budżetem ten klip, nie? I jakby coś, wiecie, coś ciekawszego zrobić na przykład, nie? Bo ogólnie to jest jakby... To dobrze wygląda, bo to jest po prostu kamera dobra jakościowo, nie? Ale widać, że to jest tak, wiesz, amatorskie zrobione. To ja bym takie coś nakręcił. <laughs> Nie no dobra, już teraz gadam jak taki największy hejter. Ja to bym to lepiej zrobił.
Tańczę do rana, bo taki mam mood. Nie jestem sama, to co mam w planach rozpuści w twojej szklance cały lód.
<laughs>
Ej, chcę twoich ust, chcę twojej skóry jak tlenu do płuc.
Największy hejter ekipy.
Daję ci słowo, nie jestem sobą, gdy nie macie obok, to odczuwam głód. Ej.
A Yahoo ogląda i tak.
Multi, czy ty małparwa skończysz stopować co chwilę i westa myszkę z ekranu?
Nie, to jest komentary.
Na razie to jeszcze nic nie nagrałeś, kłamiesz imo.
Morda. Yahoo produkcja ogląda i mówi tak. Nie no, to jest najlepszy klip, jaki widziałem. Mega jakościowy klip.
Szkoda mi czasu na sen. Powiedz, jaki
Nie no, to jest tak naturalnie zrobione. Wszystko timingowo fajnie jest zrobione pod kurwa piosenkę. Mega mi się podoba. Kreatywny klip. <laughs> Nie no, ale z drugiej strony wiecie, z drugiej strony to też mogło być zabieg taki, wiecie, specjalny, nie?
to ma sens,
Że zrobili to, wiecie, samemu, nie?
żeby tracić ten czas. Działasz na mnie tak jak lek.
Nie no, liżą się na klipie. Mogli jakoś zrobić, ja nie wiem, ja bym wolał na przykład, żeby oni zrobili, wolałbym na przykład, żeby zrobili coś takiego, jak zrobił na przykład Drake kiedyś taki klip do Love Songu, że na przykład Wersow by porwali, kurwa, nie? I na przykład Freeze by ją ratował, to by było kurwa ciekawe, człowieku, i na końcu by się na przykład całowali, nie? A tu takie, Kurwa, zajebiście jakby tak zrobili. Że wiesz, że ona została porwana, a wiesz, i ją torturują, znaczy no nie torturują, wiecie, o co chodzi.
Friz wyjebał 120K na pierścionek dla Wersow, to brak lokasy na teledysk.
A, rozumiem. No i wiesz, i mogli ją porwać na przykład i on by ją ratował, nie? I by było zajebiste wtedy. Ja bym powiedział, że to jest kurwa najlepszy klip, bo wiecie, o co chodzi?
Ocenisz nutę szyby.
Tak, wiecie, o co chodzi? To jest tak, że właśnie zajebisty aspekt jest, jak właśnie nuta jest taka, a teledysk jest zupełnie inny. Wiecie, o co chodzi? Że właśnie nie chodzi o to, żeby pasowało, tylko że odpalasz kurwa nutkę, która jest cukierkowa, a teledysk człowieku, wiesz, biegają z karabinami, człowieku robią odbicie. To było właśnie zajebiste, bo byłby mega fajny kontrast, właśnie o to chodzi.
Pragnę złapać każdy dzień i dać ci cały świat, zanim nadejdzie świt i wstanie dzień.
No człowieku, oczywiście, że tak.
Niech młodość mojej krwi dziś przejmie ster.
Wstaw porwanie pod apartamentami.
Znam wszystkie twoje sny i ty mój każdy sen. I chyba właśnie dlatego wiem, że jesteś cały mój, ja cała twoja.
Cały mój, ja cała twoja, twoich ust, a jak Prozac.
Dotyk twoich ust działa jak Prozac, otwierasz mnie jak klucz.
<laughs>
To jak hipnoza, więc nie budź mnie ze snu. Jesteś cały mój, ja cała twoja.
Cały mój, ja cała twoja, twoich ust, Prozac.
Dotyk twoich ust działa jak Prozac, otwierasz mnie jak klucz. To jak hipnoza, więc nie budź mnie
Co wy kurwy piszecie znaki zapytania? Jestem fanem wersów numer 1, rozumiecie to? Znam ten refren na pamięć.
ze snu.
Otwierasz mnie jak klucz? A ona tak nie nawija?
Ust działa jak Prozac, otwierasz mnie jak klucz.
A, otwierasz mnie jak klucz. No właśnie, czyli że... No, że klucz otwiera, nie?
OMG, stinky cheese, yikes.
To chyba poprawnie. Bo by nie mogła nawinąć otwierasz mnie jak skrzynię. Chociaż nie, no też by mogli otwierasz mnie jak skrzynię. Ale to by nie brzmiało już tak dobrze. <laughs> Nie, no ale kurde. No spoko, ale wolałbym, żeby klip był droższy.